Panie burmistrzu, co budujemy w Tomaszowie?
Trochę to trwało, bo dzisiaj mija dwa lata od momentu, kiedy miasto przystąpiło do SIM-u lubelskiego, czyli tego przedsięwzięcia, które właśnie ma służyć budowie mieszkań. Ale mogę powiedzieć tak, to już mamy za sobą. Dzisiaj oficjalnie możemy powiedzieć, rozpoczynamy proces naboru. Naboru, który doprowadzi do tego, że znajdziemy chętnych na czterdzieści pięć mieszkań, które powstaną w Tomaszowie Lubelskim w ramach tego przedsięwzięcia. To jest przedsięwzięcie, które pozwoli osobom, które nie mają na tyle wysokich dochodów, aby skorzystać z komercyjnych kredytów i kupić mieszkanie na rynku deweloperskim, właśnie stać się właścicielami takich mieszkań. Dzisiaj oficjalnie poinformowaliśmy, że nabór rozpocznie się szóstego maja, ale już przez cały kwiecień prowadzimy akcję informacyjną. Przedstawiliśmy kryteria, którymi będzie kierowała się komisja, która tym się będzie zajmowała. Mamy zapewnienie, że te mieszkania powstaną w takim cyklu dwa i pół, trzyletnim od momentu wbicia łopaty. Miasto przekazało działkę, miasto te, te, tę nieruchomość uzbroiło i jestem przekonany, że właśnie w tym okresie do trzech lat pierwsi lokatorzy będą mogli tam zamieszkać.
Dla miasta Tomaszów Lubelski jest to też szansa, żeby przyciągnąć na nowo młodych ludzi.
Jest kilka powodów, dla których uczestniczymy i dla których zdecydowaliśmy się uczestniczyć w tym przedsięwzięciu. To jest właśnie jeden z elementów zatrzymania no, tego negatywnego procesu wyludniania się naszego miasta i zatrzymywania młodych ludzi i ich chcielibyśmy premiować i premiujemy właśnie w tych kryteriach. Ale to jest jeden z elementów. Mieszkanie to jest jeden element, drugi element to jest też no, przede wszystkim stała troska o to, żeby powstawały nowe miejsca pracy, ale żeby pracować, trzeba gdzieś mieszkać. Jest to też uzupełnienie tego no, od lat wcale nie małego rynku deweloperskiego, który w Tomaszowie funkcjonuje. No i tak jak powiedziałem, jeżeli okaże się, a mam na taką nadzieję, że szybko znajdziemy chętnych do mieszkań właśnie tych simowskich, tych czynszowych, bo to jest mieszkanie czynszowe, to chętnie rozszerzymy to o jeszcze dodatkowe mieszkania, bo teraz mamy czterdzieści pięć, ale ich może być i dużo, dużo więcej.
Ważnym elementem tego mieszkania jest to, że będą one wyposażone w odnawialne źródła energii, a więc panele fotowoltaiczne, które będą montowane albo na dachach, albo bezpośrednio gdzieś na terenie działki, bądź też na tak zwanych carportach, czyli miejscach, gdzie będą samochody mogły parkować. Tak? Oprócz tego będzie wyposażenie w magazyny energii zewnętrzne, dzięki którym będzie można zasilać te budynki. Oprócz tego będzie system zarządzania tą energią, który będzie gwarantował to, że w danym momencie lokatorzy będą zasilani najtańszą energią, która będzie w tym momencie dostępna.
Mhm. Jak się sprawdza pomysł SIM Lubelskie w innych, na innych terenach?
Jesteśmy na etapie dopiero projektowania, uzyskiwania pozwoleń na budowę i dokonywania właśnie spraw związanych z sprawa, spraw związanych z przygotowaniem inwestycji. Następnym krokiem będzie uzyskanie finansowania tych inwestycji i tutaj nie le-, niestety nie leży to po stronie S I M-u, tylko po stronie Banku Gospodarstwa Krajowego. W momencie uzyskania tego pełnego finansowania dopiero będziemy mogli przystąpić do pozyskania wykonawcy na danym terenie. Tak? Takich inwestycji mamy siedemnaście dzisiaj.
Mieszkania w ramach SIM Lubelskie, o te mieszkania mogą ubiegać się osoby, które nie posiadają zdolności kredytowej, ale które mają tak, tak zwaną zdolność czynszową, gdyż na samym początku e, są zobligowane do wniesienia opłaty partycypacyjnej, która wynosi piętnaście procent wartości mieszkania. E, następnie będą punktowane złożone wnioski i te punkty to będą kryteria podstawowe i kryteria dodatkowe. Kryterium podstawowe to jest nic innego jak posiadanie wkładu oszczędnościowego i tam będzie bardzo wysoka nota punktowa, bo aż dwadzieścia punktów. Następnie będą punktowane dodatkowe kryteria, wśród nich jest między innymi nieposiadanie żadnego lokalu mieszkalnego. Jest również fakt bycia samotnie, matką samotnie wychowującą, czy osobą samotnie wychowującą dziecko, wychowującą dziecko do lat osiemnastu bądź dziecko do lat szesnastu ze stopniem niepełnosprawności, dziecko powyżej szesnastu lat, ale już z umiarkowanym bądź znacznym stopniem niepełnosprawności. Mogą również ubiegać się o najem osoby, które na dzisiaj mieszkają w komunalnych naszych mieszkaniach bądź socjalnych, czyli w zasobach komunalnych miasta, ale Zobowiążą się do tego, że zrezygnują w ciągu miesiąca od podpisania umowy najmu S I M, z najmu w zasobach komunalnych miasta i drugim warunkiem jest to, aby nie posiadały zadłużenia wobec miasta. Punktowane też będą osoby, w których w skład gospodarstwa domowego wchodzą osoby do trzydziestego piątego roku życia, osoby w wieku powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, a także osoby, które zamieszkują na terenie miasta Tomaszów Lubelski i które płacą podatek dochodowy na terenie miasta Tomaszów Lubelski, czyli do Urzędu Skarbowego w Tomaszowie Lubelskim i w deklaracji podatkowej wykazują miejsce zamieszkania jako Tomaszów Lubelski. Mamy jedenaście tych kryteriów, może nie wszystkie je wymieniłam, więc odsyłam Państwa do naszej strony internetowej, do zakładki S I M Lubelskie. Tam umieściliśmy uchwałę Rady Miasta z dnia drugiego lutego bieżącego roku i tam każdy z Państwa może osobiście przyjrzeć się tym kryterium i spróbować sobie ocenić, jaką punktację wniosek każdego z Państwa może uzyskać.